Fuck yeah! Dzień dobry, cześć i czołem. Boom! Headshot fioletem z fletem. To czas chwały. To czas pały. Dokładnie tak. Nie inaczej, moi drodzy, zaczynamy Mordor! Woo! Tak jak lubicie, tak jak kochacie. I tak jak drogiemu Rojciowi zasugerowaliście, postanowiłem ulepszyć maksymalnie ten typ pistoletów, ulepszając go właśnie o e, dual wielding. Maksymalna modernizacja czwarta, idealny przykład. Woohoo! No, to określenie szmata zyskuje całkowicie nowego wymiaru. <laughs> Dobre! Woohoo! Dance, fly away, fly away! Woohoo! Wy mi zawsze zajebiście doradzicie. Dobra! Okej, kochani. Pośpiesznie udajemy się na kolejną misję. <laughs> Oczywiście w tym celu komóreczka w łapę, bania w czapę, jedziemy, misja! Powrót do Steelport! Mam nadzieję, że będą kolejne epickie przerywniki filmowe, które tak bardzo lubię komentować. Oh yeah, Stillwater Beach! Most Richarda.
When I left Stillwater for the Senate, I vowed never to forget my hometown roots.
O, cóż za chwila chwały.
My husband gave his life defending Stillwater from gang violence.
Pierwsze pewnie pięć minut tej kobiety, ważna chwila.
It is my greatest privilege to honor him with this bridge.
I te nożyczki. No tak, to zawsze wszystko jest wielkie i przypomina penisa. What the f... No tak, oczywiście to Saint's Row, fioletowy, trzeci rów, tu nie mogło być spokojnie, braka, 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 bang, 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 motherfucker, bang, bang. Jedziesz, jedziesz, szmato, woo! Ja, stridery! Nie wymijaj ich, co ty robisz? Aha.
Who are these guys?
Fioletowy kontra zielony, mimo że bardzo lubię zielony. I tak wygrywa czarno-czerwony. Co tak spokojnie, stać was na więcej, gdzie wybuchy? Gdzie dziwki Cox Firefox?
Time for the high spot, boys.
Auuu, jest i Rocky jego tuba. O kurde, prawie Call of Duty. <laughs> Missed fuckers. <laughs> No proszę. No na dobrą sprawę w tą grę nie trzeba grać, same filmiki już bawią dostatecznie. <laughs> Woo! Zwalisty Rusek znalazł wreszcie ubranie. Nie mieli gdzie go wciepać, to dali go na pakę. <laughs> Dobra. Oh yeah! Sniper! Boom! <laughs> Oczywiście Mordor. Standardowe. Jeśli ktoś jest zajebisty, nie wiesz jak go zabić, musisz wziąć po czternaście rakietnic.
Whoever this crew is, they flow pretty damn good.
They're Killbane thugs.
Teksty czarnego są najlepsze.
Kill who? He is the Syndicate's attack dog.
Kill what? Boże, to Syndicate już wyszło.
What he did to Johnny's funeral, that's over the fucking limit.
Przegięcie.
Doesn't care about rules of engagement.
Ta gra nie wie, co to znaczy.
No rules?
<laughs>
I can work with that.
I can live with that.
You're not ready to fight the Syndicate.
Watch
I'm always ready, bitch!
Relax, Shaundi. All right, big man, what do you got?
There are others who hate the Syndicate as much as you do.
Cojones.
I will take you to them.
No to jedziesz.
Can you believe this?
Zaś Smoleńsk.
On my husband's bridge!
<laughs>
No, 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 I will not come down. I am heading back to the Hill. Book an emergency session. God damn it, this is war.
War! War! War never changes. A, to inny cykl, przepraszam. Jazda!
Who's up first?
Picking up a girl named Kinzie Kensington. The Deckers are holding her on a barge on the river.
Wow! Motorówka! <laughs>
Oleg said she was with the F B I.
Is that some kind of joke?
Don't stress. She was kicked out.
So we're getting a shitty fed.
Oh, don't start hating because we're getting a new girl.
Ale luźno wskoczyłem do motorówki.
Are you serious?
I'm not saying.
Dobra, ciśniemy.
I'm just saying.
I'm not jealous.
Woohoo!
Who said jealous? That's all on you, girl.
Oh my god.
Either get a room or tell me about Kinsey.
Dostań się na barakę. Yy, barkę.
Oleg didn't give me all the details, but he made it sound like Kinsey was about to out the syndicate, so the Deckers set her up for a fight.
Ale suchar. Boże, jak mi sucho!
I hope she's worth the hassle.
Mam suchy kaszel, to dlatego.
Only one way to find out.
<laughs> Jazda! No! Kolejna misja. Kolejny nowy element gry do rozkosznego testowania, nihilowania, niszczenia, łatania. Czykicinkuj! Aha, to nie chodzi o to specjalnie, żeby ich rozwalić. To mam się dostać na barkę. Ale Rojo zepsuł! Tak bardzo zepsuł, ja się miałem tam switaśnie wciepać i wjechałem na ulicę. E, e, <laughs> no tak, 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 tak. Rojo, no. Fuck! Get damn it! Tak bardzo niespokojny kursor! Kurwor!
First.
Picking up a girl named Kinzie Kensington.
Dobra, teraz jak pro.
The Deckers are holding her on a barge on the river.
What's her deal?
Oleg said she was with the F B I.
Ała! Kur...
Is that some kind of joke?
Don't stress. She was kicked out.
Dobra, jedziemy.
So we're getting a shitty fed.
Oh, don't start hating because we're getting a new girl.
Are you serious?
I'm not saying.
Are you serious?
I'm just saying.
I'm not jealous.
Who said jealous? That's all on you, girl.
Oh my god.
Either get a room or tell me about Kinsey.
Dobra, robimy ostry wjazd.
Odin didn't give me all the details, but he made it sound like Kinsey was about to out the Syndicate, so the Deckers set her up for the fight.
Brutalna penetracja, dobra wibracja. Jak zawsze, jak u Roja, za tarczą.
Oh, I hope she's worth the hassle.
Only one way to find out. Better get on that barge.
<laughs> Idziemy, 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 idziemy. Z drogi, śledzie! Chcę zrobić wejście! Woo! Ha, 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 ha! O to chodziło. I wyskakujemy i jedziemy. Czyk, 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 czyk.
Good to be back in action. No kidding.
Jaka jazda!
You have Neo-Cyberpunk was so last decade.
Czyk, czyk, a, czyk, czyk.
What? Work? I didn't say anything.
Boże, jaki mordor!
Find that man.
Woohoo! Cóż za genialna porada w stosunku, w kwestii tego upgrade'u! <laughs> Woohoo! Z biodra szmaty! Dobra, czy ja tu ponadprogramówkę wykonuję? Oczywiście, że tak. Dobra, fuck it. Tondo, pronto do Toronto. A mamy jeszcze przycisk F. <laughs> Oh, never get boring. Okej, co my tu mamy? Nie ma pierdzielania się. Kaj tu wejść? Pod pokład? A, są schody. Tylko, sorry, zagrodziła mi łódź!
That's what happens when you fight a saint.
<laughs>
Kinsey of Kensington?
Yep. You don't seem that excited about being rescued.
Okej.
I'm waiting to see if you were sent to
Ale jazda.
Girl's pragmatic.
Co?
I like her.
What the fucking bullshit. Ale dobra, znam na to sposób. Eee, dobra, jak zwykle się bezczelnie pochwaliłem. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Na spokojnie. No jak wejście, ja chcę ją uratować. A, rozwiąż Kinsey. Mackenzie?
So what do you want with me?
Okej.
You don't look like feds.
Jak to chcę? Jak to czego?
We heard that you work with people who hate the Syndicate as much as we do.
Dobrze wiesz. Ups! <laughs>
Well, the DeWynters are keeping Zimos at Safe Word.
No to zadzwoń po nie, zabawimy się wszyscy.
Right.
The DeWynters are the twin sisters that run prostitution in Steelport.
No i prostytucja, trzy siostry.
Zimos is their competition, so the sisters locked them up.
Cóż za fantastyczna kombinacja!
And Safe Word is just a B D S M club that caters to various acts of perversion. The name comes from Ho-
Ah, we got it.
My teacup.
<laughs>
I'll get her out of here.
A ja nazywam się Słoik. <laughs> <laughs> Osiągnąłem punkt G, czyli kontrolny. Dobra. Dobra, nie mam czasu teraz na bzdury.
Forgot to say thanks for freeing me.
You and the Zimos chap make two. I'm used to rolling with three.
Idziesz, czarny, jedziemy.
I think I know someone who'd help, but I gotta find him first.
Gram tylko z tobą, bo jesteś dostawcą zajebistych tekstów.
I'll call you when I have a location.
Oczywiście, które ktoś ci napisał, ale nie, nie wnikam już w szczegóły. Prontuj, tonduj, ronduj do Torontuj.
You ever been to one of these clubs?
I look like I go to one of those clubs?
You never can tell.
Drift biatcha.
Cool, so defensive. Did I hit a nerve?
Yeah.
Shut up.
A, ale pięknie wcelowałem w bramę. Brum.
Poor bugger never had a shot.
<laughs> Czarny jak zwykle nie wytrzymał. Czegoś tam zaś zauważył. Dobra. Montujemy się.
How do we even find this bloke?
Shake people down. Someone's gotta know where they're keeping our boy.
No i? <laughs> Dlaczego ja zawsze mam wrażenie... Mam nadzieję, że to zadziała w grach. Nieważne. No to nic. Mordor w burdello, bum bum! Haha! Get down, bitches! O kurde, taki ze mnie kozak, a tu proszę. Spaduwa. Chwytaj klientów. No dobra.
Tell me where Zimos is or I'll beat the fuck out of you.
Oh yeah! Przybliżenie, dramatyczny obrót.
Unexpected.
Co do cholery. <laughs> Dobra, no to chwytamy dalej klientów. Czarny tarczo. Puk, puk, kto tam? Mordor! <laughs> Oby ta gra się nigdy nie skończyła. Holy fuck. Motherfuck. A ta co robi?
Are you the manager?
I don't know anything. I'm just here for a bachelor party.
No, nie wygląda na menagera.
For fuck's sake.
Kumajcie tą ścianę. Ale czad. Another dick in the wall. <laughs> Znajdź właściciela. No dobra, ale czy ta szmata jest mi potrzebna? Jeśli nie, to mam dla niej przysmak. <laughs> Get the fuck out!
Gangway!
Kurczę, co się dzieje? Mały freeze?
You ain't lost a step.
Get the fuck out. Okej.
I need to find Zimos.
Boże, ten się urwał z dodatku do G T A cztery?
If I say anything, the DeWinter sisters will cut me off. Start talking or other things are gonna get cut off.
<laughs>
He's in the pony barn.
Oh yeah. Kamera niczym Guy Ritchie! A ja jestem gay bitchy! <laughs> Musiałem się upewnić. Zresztą jak zwykle. Dobra, ja muszę z nim iść? Dobra, podrzucę go sobie.
That was a sad excuse for a fight.
Just like old times.
Świetnie, kurczę. Lepszy feeling strzelania w dual wieldingów z pistolów niż w Tomb Raiderze. <laughs> Nie no, teraz to jest jakaś dziecinada, no.
Never see this place again. It'll be too soon.
Ugh.
Oh, fuck yeah. Co teraz? Co teraz?
How we gonna find Zimos? Look for the cat in here who isn't excited to be eating a ball gag?
Oj tam.
Or just look for the guy with the rhinestone Z on his back.
Znam takich, których to jara.
Fuck out of here, man.
Zorro?
Oh, well, shit, that's convenient.
Ja pierdzielę, do ujeżdżania koleś. <laughs> Ale jazda. Siodło na kolesiu.
We don't got time, Zimos. Mush!
What the fuck? A tak, to jest to ze zwiastunów parodiujących. Ale jazda, kumajcie to! Woohoo! Jest tu wysik riksz? Dobrze kumam? Nie, co ja robię? Ja chcę pistolet. A, nie mam pistolet, zablokowane. Dobrze, ale full ammo. Unlimited ammo. No, brakuje mi tu trochę dynamiki.
Can't this car go faster?
I don't think it works that way.
Dlaczego oni wybuchają? Ale bullshit. Jak ja kocham taki bullshit. To jest super, hiper szybka, dynamiczna ucieczka. <laughs> Zajebiste. Oh yeah, P I M P.
Sorry about making you, you know, pull us around.
<laughs> Mój też nie przejora w, w tekstach.
This ain't some elaborate setup for a gangbang.
No kurde!
Head, bro.
Portal!
I would shake your hands, but them floors were a little sticky, if you know what I
Ale pastisz zajebiste! Dlaczego ci dzwoni w takim momencie komórka?
Find a moist towelette or something. What's that?
<laughs> Jeden wielki podtekst. O kurde. Dobra, co teraz?
His name's Angel de la Muerte. He was Killbane's tag team partner until he went crazy.
Till who went crazy?
Co on ma w tej lasce?
Angel or Killbane?
Fuck yeah.
I should probably look into that. The point is, Angel hates Killbane more than you do. He should be willing to help.
Where is he?
That's the tricky part.
Where is he?
The luchadors are attacking him at the gym right now.
Tell me where is he?
You should probably hurry before he gets killed.
Błagam, powiedzcie, że mogę rozwalić tych tam.
Uh, don't you think you should have led with that?
You ask too many questions. Hurry up, you're
<laughs> Cziki cik, cziki cik! Mordor na wynos! Ha, ha, ha.
Speak of this.
Dobra. Chodź, Mordor Klejko.
Come on, Z. Time to mount a rescue.
Jedziemy.
Saddle up, partner.
Oh yeah. <laughs> Genialne te postacie są, po prostu są genialne. Oh yeah. Dobra, przyspieszmy sobie. Okej, wracamy. Wracamy i siejemy. To, co potrafimy siać najlepiej. Oh yeah, nie tak wywalić brutala w powietrze. Dobra. Okej, jedziemy. O kurde, jak to tak dostać? A, dlaczego to zawsze trafia?
That's what happens when you fight a saint.
No i jedziemy. Ha, ha, ha.
You all right, Z?
Tu już powinno pójść, pójść ok. Dobra, przetestujmy wesołe granaty.
Exactly comfortable.
Yeah.
Nice of you to show up.
Yeah, yeah, bitches! O, zwalisty drwal! To jest genialne, bo tu można mieć naprawdę w dupie zakładników.
Impressive, friend. All right. Let's find Angelo.
To w ogóle ta gra nas specjalnie z tego nie rozlicza, to jest piękne. Dobrze. Hopsik! Pora na klopsik. Oh yeah! Kolejny przerywnik, kolejne pewnie mocne wejście jakiegoś łotra. No tak. <clears throat> Kolejny do drużyny, mam nadzieję.
And you are not one of Killbane's luchadors.
No to se chłopcy pogadali.
Now,
Oh yeah! Ching! <laughs> Wyczuwam Mordor, milordzie!
leave this imposter to me.
Dobra, pora na karabin. Właśnie jedyny minus dual wieldingu jest to, że amunicja do pistoletu traci nieskończoność. Ale nevermind, mam jeszcze swój wesoły, stary, dobry, feelingowy, freestyle'owy, gameplayowy, zajebisty karabinek.
You are no child of light, just an abomination.
Yeah.
Master Pop!
Minigun up above.
Miniacz? Gdzie jest miniacz? Ło cholera, dobra.
Take care of this.
Yeah!
There's too many of them.
Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest? Okej, przewracamy. Aha, muszę przytrzymać, dobra. Spokojnie, ale <coughs> moje zdrowie jest nie mniej istotne. Nie wiem, czy oni wiedzą, gdy ja padnę, to padają wszyscy. Dobra. Ile tu jest minigunów? I jasna cholera, dobra. No biegnij, masz całą żółtą staminę! Aha, to nie jest Skyrim. Fuck! Jak mam przy... Nie! Okej, spokojnie, może damy radę. Wykończmy brutala. Kanapka z rozpierdolem dla ciebie.
Give me a bloody second.
Dobra. Okej, i to rozumiem. A.
Be careful, they have flamethrowers.
O kurde, ale tu jest mordor ciężki. Ja pierdzielenia widzę, kompletnie. Ło cholera! Dobra. Czekaj, czekajcie, ale jak był gościu z minigunem? No tak, brawo Rojo! O to chodzi! Zróbmy mordor! No nie! Kurwa! Dobra, gdzie są następni?
That'll do.
No!
For another
Nareszcie, w ostatniej sekundzie! Uff! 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 To jest to. Przy tego typu jadkach zawsze starajcie się odbierać brutalą i giwery.
Well, ladies and gentlemen, Philippe is dead, and we are at a crossroads.
Nie da się ukryć.
And the question is, who will lead the Syndicate to a new era?
Co tu robi gościu z tego filmu?
Viola and Kiki were Mister Loren's right hands.
Wiecie jakiego filmu?
Shouldn't they be the
<laughs> Od razu przypomniał mi się film Jak uciszyć Roma.
The Syndicate has to answer for what they did.
<laughs> Jak uciszyć grającego cygana.
And this time, we're taking the fight to them.
<laughs>
Since we don't know Steelport, I brought in some people who do.
O, śmierdzi fightem. Cóż za mobilka.
This is Kinsey, Zimos, and Angel.
Fuck yeah. Oczywiście generał Tarcz zarządza mobilizację.
The barbarians are at the gate! We need a general, not an ambassador!
Calm down, Eddie.
What did you call me?
Calm down?
What would you like us to do, Killbane?
Killbane, uuu.
Anything! Before I wonder why I keep you bookends around.
Tak naprawdę to one mają duże cycki, a on ma po prostu za duży łeb.
What these guys will have things for you to do. It's our time now.
<laughs>
Let's get this shit started.
Boże. Taką ekipę zmontowałem, że się w dupie nie mieści. A może się właśnie mieści. Kochani, dziękuję wam serdecznie. Było wybornie, bawiłem się świetnie. Jak zwykle dzięki wam, z wami kolejnym razem. Widzimy się następnym razem. Woo yeah! Motherfucking house, Rojo in the house, Mickey Mouse, chicky chick, motherfucker, chicky chick, hejos!